Być może pamiętacie, gdy u mnie na kanale prezentowałem dziesięć najbardziej luksusowych suvów świata. Do tej klasy pojazdów zaczynam się coraz bardziej przyzwyczajać i dzisiaj stwierdziłem, że warto pokazać Wam dziesięć najszybszych suvów świata. To będzie ciekawy odcinek. Zapraszam. dziesięć. B M W X pięć M Competition. Auto to ma sześćset siedemnaście koni mechanicznych, siedemset pięćdziesiąt niutonometrów, od zera do setki trzy i osiem dziesiątych sekundy, maksymalna prędkość dwieście osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Być może wielu z Was nie lubi suvów, ale jak nie lubić tego B M W X pięć M w wersji Competition? Wersja o mocy pięciuset pięćdziesięciu pięciu koni nie jest aż tak szybka jak Competition, który oferuje o jedną dziesiątą sekundy lepsze przyspieszenie, ale czy to zauważalna różnica? Na pewno dla portfela, bo ona będzie kosztować Was dodatkowe sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Oczywiście nie tylko o przyspieszenie tutaj chodzi, nie zmienia się tylko ono. Za tą cenę dostajemy dwudziestojednocalowe felgi z przodu i dwudziestodwucalowe z tyłu, wykończenie nerek czy dyfuzora oraz pas w barwach M, sportowy układ wydechowy, no i tak dalej. Dziesiąte auto na tej liście. dziewięć. Jeep Grand Cherokee Trackhawk. siedemset siedem koni mechanicznych, osiemset siedemdziesiąt pięć niutonometrów, od zera do setki ma trzy i siedem dziesiątych sekundy. Jego prędkość maksymalna to dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ten luksusowy, duży S U V produkowany jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jeden z najsłynniejszych modeli marki Jeep. Koncepcja stworzenia tego samochodu narodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Początkowo samochód miał wejść na rynek pod szyldem Chryslera, ale szybko wycofano się z tego pomysłu. Zaprezentowany model na rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy cechuje się niesamowitymi osiągami. Ośmiobiegowa skrzynia, siedemset siedem koni mechanicznych i to wszystko, o czym już mówiłem. Naprawdę, to wszystko robi niesamowite wrażenie. osiem. Dodge S R T Hellcat. siedemset dziesięć koni mechanicznych, osiemset siedemdziesiąt pięć niutonometrów, od zera do setki trzy i siedem dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. S R T Hellcaty, te samochody są nam dobrze znane, ale czy wiedzieliście, że Dodge produkuje też niesamowitego suwa, który mocą nie grzeszy? Najnowszy S U V, jednocześnie najmocniejszy w historii marki, dysponuje niebywałymi osiągami. Ten S U V wygląda bardziej złowieszczo niż kiedykolwiek wcześniej. W zderzaku umieszczono potężny wlot powietrza, z tyłu nie zabrakło spoilera, a całość uzupełniają dwudziestocalowe aluminiowe felgi. Centralne miejsce zajmuje dotykowy ekran o przekątnej dziesięć i jeden cala. Za jego pomocą obsługuje się większość urządzeń pokładowych.
siedem. Aston Martin D B X. Moc maksymalna pięćset czterdzieści dwa konie mechaniczne. Moment obrotowy siedemset niutonometrów. Od zera do setki cztery i pół sekundy. Prędkość maksymalna dwieście dziewięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. O tym Astonie z tego co pamiętam mówiłem w odcinku o najdroższych suwach świata. Jeśli celem Astona było stworzenie luksusowego suvu z wyróżniającymi się właściwościami jezdnymi, to wypada nam pogratulować, bo udało się to całkowicie. Wielu testerów zna już potencjał D B X-a, nikt nie narzeka. Dzięki ogromnemu wsparciu siedmiuset niutonometrów, które zapewnia czterocylindrowe V osiem Biturbo dostarczane przez A M G S U V Aston Martina przyspiesza tak, jakby ważył o tonę mniej. W moim odczuciu jest to jeden z najlepiej wyglądających S U Vów świata, jeżeli chodzi o sportową sylwetkę. sześć. Porsche Cayenne Turbo S E-Hybrid. Moc maksymalna sześćset osiemdziesiąt koni, newtonometrów dziewięćset, od zera do setki trzy i osiem dziesiątych sekundy, prędkość maksymalna dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Ta odmiana suwa od Porsche jest bardziej dla tych, którzy muszą mieć wszystko naj, bo bez wątpienia jest to wersja najdroższa i najszybsza w gamie. Auto dla tych, którzy chcą być modni i pobawić się w elektromobilność, ale jednocześnie zaimponować V osiem Turbo z tym, którzy są sceptycznie nastawieni do elektryków. Całość kosztuje w podstawie osiemset sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Tylko że tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, by wydać nawet ponad jeden milion. To kwota, za którą można kupić dwa dobrze wyposażone egzemplarze Chryslera z silnikiem V sześć i tą samą technologią hybrydową, ale nie z tym przyspieszeniem. Jako ciekawostkę dodaję, że autem można jeździć również wyłącznie na trybie elektrycznym. Silnik elektryczny ma ponad sto koni i to pozwala osiągnąć maksymalny zasięg na poziomie czterdziestu kilometrów, a na tym ustawieniu najwyższa prędkość to sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę i tyle maksymalnie wtedy pojedziecie. pięć. Maserati Levante Trofeo. pięćset osiemdziesiąt koni mechanicznych, siedemset trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego, od zera do setki cztery i jedna dziesiąta sekundy, trzysta dwa kilometry na godzinę prędkości maksymalnej. S U V Maserati długo czekał na silnik V osiem, a teraz zyskał go od razu w dwóch kolejnych wersjach, ostrej G T S i jeszcze ostrzejszej Trofeo. Obydwie dostępne na polskim rynku. W mojej opinii jest to najlepiej wyglądający S U V świata w cenie do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych za używany egzemplarz, bo właśnie za tyle można go znaleźć. Ba, nawet poniżej dwustu tysięcy taki samochód dostaniecie bez większego problemu, dlatego też znalazł się on na miniaturce filmu. Możecie się ze mną nie zgodzić, napiszcie swoje typy w komentarzach, ale ten samochód nie wygląda jak typowy S U V, a już na pewno nie przyspiesza jak pierwszy lepszy samochód tej klasy. Nowe wersje z V osiem są zauważalnie droższe od tych dotychczas dostępnych. Pierwsza z nich została wyceniona na polskim rynku na sto sześćdziesiąt dwa tysiące euro, druga na sto osiemdziesiąt sześć tysięcy euro. Pomimo bogatego wyposażenia standardowego, klient może bez problemu dołożyć do tej sumy kolejne kilkadziesiąt tysięcy euro.
cztery. Audi R S Q osiem. pięćset dziewięćdziesiąt jeden koni mechanicznych, osiemset niutonometrów, od zera do setki trzy i osiem dziesiątych sekundy, trzysta pięć kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. Nie wiem, czy mieliście już tą nieprzyjemność mierzyć się z tą Audicą na światłach. Ja miałem i powiem wam jedno, już nie chcę. Piekielnie dobrze przyspieszający S U V. Jego osiągi przypominają bardziej samochody typowo sportowe, a nie suvy, których wagę podaje się w tonach, a nie w kilogramach. Ten samochód jest jak dotychczas najmocniejszym produkowanym seryjnie S U V-em od Audi. Wyróżnia się drapieżną stylistyką nadwozia i wnętrz oraz ultrasportową charakterystyką prowadzenia, a z opcjonalnym pakietem Dynamic Plus potrafi rozpędzić się do trzystu pięciu kilometrów na godzinę. R S Q osiem w sprzedaży pojawił się wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. To wystarczy, by ta R S K zaliczana była do grona najszybszych S U Vów na świecie. trzy. Lamborghini Urus. sześćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, osiemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, od zera do setki trzy i sześć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna trzysta pięć kilometrów na godzinę. Ja wiem, ten samochód już wam się przejadł i nie robi on już aż takiego dużego wrażenia, bo przecież każdy przecież o nim już mówił. Do tego jest seryjnie produkowanym S U V-em od Lamborghini, więc teoretycznie każdy sobie może na niego pozwolić. Niby tak, ale spójrzcie na to inaczej. To jest samochód za cenę dwóch domów o powierzchni stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych lub jednej willi z basenem, ale spróbuję was jakoś przekonać. Willa z basenem nie przyspiesza do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy, ani nie pędzi z prędkością trzystu pięciu kilometrów na godzinę, ani nie ma sześćset pięćdziesiąt koni. Do tego adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne, mechaniczna blokada mechanizmu różnicowego tylnej osi, stabilizacja wychyłów i karbonowo-ceramiczne hamulce to wyposażenie dostępne dla nabywcy. I co? Czy wasz dom tak potrafi? dwa. Bentley Speed. sześćset dwadzieścia sześć koni mechanicznych, dziewięćset niutonometrów, od zera do setki trzy i dziewięć dziesiątych sekundy, trzysta sześć kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. Do niedawna najszybszy S U V na świecie. Musi on jednak ustąpić miejsca, ale nie jest żadnym przegranym. Wręcz przeciwnie, to drugi najszybszy S U V świata. Nowy Bentley Speed napędzany jest znanym sześciocylindrowym silnikiem W dwanaście T S I, który do modelu Speed został nieco podkręcony. Dzięki zmienionemu oprogramowaniu sterownika jego moc zwiększyła się z sześciuset ośmiu koni do sześciuset trzydziestu pięciu. Oczywiście w niektórych odmianach. Osiągi nieco się poprawiły, chociaż tak naprawdę bardziej służą ego właściciela niż zmieniają cokolwiek w codziennym użytkowaniu. Prędkość maksymalna zwiększa się z trzystu jeden do trzystu sześciu kilometrów na godzinę, a przyspieszenie do setki z cztery przecinek jeden do trzy i dziewięć dziesiątych sekundy. Do tego ciemny wlot powietrza oraz dedykowany dwudziestodwucalowy wzór felg mają wyróżniać Speeda spośród wszystkich swoich braci.
jeden. Lister Stealth. sześćset sześćdziesiąt sześć koni mechanicznych, osiemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, trzy i osiem dziesiątych sekundy od zera do setki, trzysta czternaście kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. W wydaniu o silniku pięciolitrowym V osiem z kompresorem podkręconego do diabelskich sześciuset sześćdziesięciu sześciu koni oraz jeszcze większej ilości niutonometrów. Modyfikacje jednostki napędowej obejmują wydajniejszy kompresor, przeprojektowany układ dolotowy czy całkowicie nowy układ wydechowy. Zastosowano podwójne koła pasowe do ładowania, niestandardowe chłodnice międzystopniowe, wydajniejszy filtr powietrza oraz system zarządzania silnikiem. Efektem tych zmian jest przyspieszenie od zera do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy, lepiej o siedem dych oraz prędkość maksymalna na poziomie trzystu czternastu kilometrów na godzinę, szybciej aż o trzydzieści jeden kilometrów na godzinę od S V R-a. To wszystko poczyni, że ten samochód będzie jednym z najszybszych SUVów na świecie. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli on podobał wam się, dajcie znać, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zmieńcie ten czerwony napis subskrybuj na szary. Wielkie dzięki za to, a tymczasem do usłyszenia. Cześć!